Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcineczku. Dajcie znać, jak Wam mijał weekend. Napiszcie, co tam u Was słychać, jaka pogoda. U nas śnieg tutaj próbuje się trochę utrzymywać. Co prawda nie jest tego śniegu dużo, ale popaduje po, wieczor- po nocy, ten śnieg zostaje jednak. Jeśli chodzi o moją rękę, bardzo dziękuję Wam za troskę, za miłe komentarze. Trochę widać, no siniak wyszedł tutaj na te palec jeszcze lekko jest spuchnięty, ale jest poprawa, także to najważniejsze, bo obawiałam się, czy po prostu jak ten pierwszy dzień wtedy ta ręka tak bolała, czy tam coś się nie uszkodziło. Ale myślę, że jest ok. Tak, a dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z drapeczkami, ale chciałam Wam pokazać na początek, jakie fajne u mnie w kolekturze są potworzone pakieciki. Także przejdźcie się do swoich kolektur, zobaczcie, czy tam jakieś fajne nowe gadżety nie przyszły. Bo u mnie kupiłam taki, w kolekturze kupiłam właśnie taki cały pakiet. Te zdrapeczki oczywiście za chwilę sobie zdrapiemy, ale chciałam Wam pokazać, jakie właśnie fajne gadżety są teraz u nas w Lotto. Tak jak wspominałam, też szykuje się u mnie niebawem konkurs, także też pewnie coś z tych gadżetów będzie. Na razie właśnie Wam pokażę. Mam świąteczne odliczanie na dzisiaj. Taki klimat już świąteczny troszeczkę. Mamy na dobry rok. Kasa od Mikołaja dwa razy, czyli taki miks dzisiaj za czterdzieści pięć złotych, tak? dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć, zgadza się, jeszcze uczę, jeszcze dobrze liczę. I tak, jeszcze niebawem pewnie jak pojawi się ta nowa premiera zdrapka za dziesięć złotych, taka czerwona, ładna, to będziemy mieli jeszcze taki miks pewnie właśnie w grudniu, tylko wzbogacony jeszcze o tą nową czerwoną zdrapkę, taką świąteczną, ona chyba niebawem ma się pojawić. Takie fajne teraz notesiki są. Nie wiem, czy u Was w kolekturach też teraz takie notesiki rozdają. Bardzo fajne. Ja dużo notuję, także takie notesiki się przydają. Świeżutkie krówki, bo jeszcze miękkie. Jeszcze miękkie. Co tu jeszcze fajnego dają? Takie długopisiki. I tutaj też się zastanawiałam, co to jest, a to jest taka, jak zapytałam, to jest taka podstawka pod telefon, żeby sobie oprzeć telefon na przykład, żeby go nie trzymać w ręku, a to jest bardzo dobra rzecz, bo jak na przykład, nie wiem, czy Wy też tak macie, jak leżycie w łóżku z telefonem, to później te ręce <laughs> takie drętwieją i nie można tego telefonu utrzymać. Także fajna taka podkładka, to taki uchwyt na telefon, czego to nie wymyślą. No i karty do gry, pewnie mi się na konkursik się przydadzą. Karty do gry z Lotto. Teraz dali.
Także przejdźcie się do swoich kolektur, zobaczcie, czy na święta nie dali jakichś gadżetów, wiecie. Nawet fajne są te takie siateczki, bo to można komuś coś nawet tym podarować. Fajna rzecz. No dobrze, kochani, a teraz myślę, przejdziemy sobie do zdrapek. Ja sobie tylko je ułożę, żeby przygotować graficzkę. Tak, albo może bez podkładki. O, też będzie, myślę, ok. No fajny miks, myślę, za czterdzieści pięć złotych. No to jest trochę drapania. Ta podkładka, widzicie, muszę jeszcze ją przykleić, bo się tak ślizga trochę. Ok, także kolejna szansa dla Mikołaja, do tego właśnie na dobry rok i świąteczne odliczanie, czyli mamy taki fajny świąteczny zestaw. No i tak jak mówiłam, do tego świątecznego zestawu jeszcze wkrótce dołączy ta nowa zdrapka. Gwiezdne coś tam, coś z gwiazdami, coś chyba takiego było, czy gwiazdkowe, czy... Mm, poszukam tej zdrapki na, na jaka zdrapka i Wam wrzucę może, jak mi się uda tutaj, jak ona wygląda. I kiedy ta premiera, też Wam tutaj napiszę. Ok, no dobra, to przechodzimy do drapania. Zaczniemy może od tych właśnie na razie mniejszych zdrapeczek i będziemy tak budować napięcie, słuchajcie, emocje, dążyć aż do świątecznego odliczania. Mamy Mikołajka, kochani, trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki w górę i subskrybujcie mój kanał, bo tutaj odcineczki u mnie pojawiają się dość regularnie, także jest co oglądać do kawusi, do herbatki, na wieczór, zależy jak kto lubi, o jakiej porze oglądać. I mamy tak piętnaście, trzydzieści cztery, osiem i trzydzieści pięć to są, kochani, nasze wygrywające liczby. Dalej mamy trzydzieści dwa. Na moim kanale, moi drodzy, w grudniu będą się pojawiać odcinki. Co prawda nie robię zdrapmasów ze względu na to, że nie mam na to czasu, no i też trzeba dużo finansów na to przeznaczyć. Eee, tak, żeby to było po prostu ciężko zrealizować. Ale lubię ten świąteczny, grudniowy klimat, <laughs> także i te podkładki różne, takie muzyczka świąteczna, także też i u mnie będą te odcinki się pojawiać. Mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, dziewięć, dwadzieścia pięć. Także serdecznie zapraszam właśnie do subskrypcji, do śledzenia moich tutaj potyczek, przygód zdrapkowych. Ok, pierwsza zdrapka za nami, moi drodzy, mamy ją niestety pustą. To jest ta zdrapka z tego pakietu. Sama wybrałam sobie taki pakiet, bo właśnie w kolekturze mojej było tak, że były takie pakiety porobione. I ja taki pakiet sobie właśnie jeden wybrałam. piętnaście, trzydzieści jeden, o dwadzieścia dziewięć, dzień moich urodzin grudniowych.
No i odkrywamy te prezenty, jakie te prezenty Mikołaj przyszykował. szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć i trzydzieści. W ogóle jakiś ten Mikołaj nieprzygotowany, słuchajcie, na te święta. Ten Mikołaj Lotto. Nie wiem, czy widzieliście, jakie się pojawiają te teraz pokazują, że takie świąteczne zdrapki w ogóle. <laughs> Tylko żeby te świąteczne zdrapki to naprawdę wygrane były. Dwa. M P O. No trudno. Mikołaj znowu nieugięty w dalszym ciągu. Nie wiem. Chyba Mikołaj sam by chciał rózgę dostać w tym roku. Okej, na dobry rok. Teraz zobaczymy. Dawno nie drapałam tej zdrapki. Zdrapeczka tu z numerem pięć. Także fajny numer. Lubię ten numer, jeśli chodzi o zdrapki. No ale ta, ta zdrapka jakoś tam szczególnie szczęśliwa dla mnie nie jest. O, już myślałam już przez chwilę, że jak zobaczyłam tą piątkę tu, ale to specjalnie. Marzec sto. dziesięć tysięcy, w kwietniu mamy dziesięć tysięcy i pięćdziesiąt złotych, w maju jest dwadzieścia i dwieście. No tak troluję, już myślałam, że chociaż dwadzieścia będzie. dziesięć złotych i tu jest, a to już jest pięćset tysięcy, tak? Tu mamy sto złotych i pięćset złotych, w sierpniu Dawidkowym urodzinowym pięćdziesiąt i pięćset, we wrześniu mamy dziesięć złotych i tysiąc, tu dopisać jeszcze dwa zera. Październik dziesięć złotych i dwadzieścia złotych. Nawet słuchajcie, żeby te dwadzieścia złotych dali, to już by było fajnie. A te o, i grudzień, może w grudniu. O matko, pięćset tysięcy i pięćset złotych. No ale zostają jeszcze okienka, tu ostatnia nadzieja, może będzie dzwoneczek, a może choinka. To już w ogóle by było super. No i patrzymy, czy mamy tu dzwoneczek. Jest! Jest! <laughs> Wybaczcie te emocje, jak na grzybobraniu, ale <laughs> mamy dzwoneczek. No pięknie, super, jest dzwoneczek, dwadzieścia złotych, bardzo mnie to cieszy, super. A może jeszcze znajdziemy choinkę, to już w ogóle będzie czadzior. Nie, jest łyżwa. Jest łyżwa. Zanim miałam jeszcze ten incydent z tą ręką, to byłam w moim mieście na łyżwach i <laughs> I Dawid do mnie tu zagląda, już ciekawy, co tu się wydarzyło. <laughs> Dlatego mi się śmiać chce. Mamy dzwonek, jest dwadzieścia złotych w tej zdrapeczce, kochani, także super. Bardzo mnie to cieszy, bo w końcu ta zdrapka dała jakąś wygraną. Fajnie. No i właśnie byłam na łyżwach Było fajnie, dawno nie byłam na łyżwach, a są takie tam takie pingwinki, do, takie z takim, że się trzyma i jedzie, ale później też jechałam bez tego, także dawno nie jeździłam na łyżwach, no jakoś tego tam tak się jakoś nie zapomina. Dobrze, mamy dzwoneczek, dwadzieścia złotych, bardzo fajnie. Także już mamy praktycznie połowę wkładu zwróconą dzięki tej zdrapce, w której ta, w którą tak naprawdę w sumie aż tak nie wierzyłam. No i teraz przechodzimy do najciekawszej części, czyli świąteczne odliczanie. Ta zdrapka często teraz pewnie będzie gościła w ogóle na wszystkich kanałach zdrapkowych. Ja też pewnie jeszcze będę w grudniu po nią sięgać, zwłaszcza w tym wspomnianym miksie świątecznym. Kula, renifer, okienko trzecie mamy sople, dalej mamy kożuch. Nie podziwiam te osoby, które drapią po jednym okienku dziennie. To jest y, naprawdę trzeba dużo wytrwałości. Siódemeczkę, gwiazda. O ile no z czekoladkami może być troszkę łatwiej, bo nawet jak się nie otworzy tego okienka, to gdzieś tam w jakiejś szafce, jak się coś słodkiego zachce, to coś się znajdzie. A tutaj trzeba wytrzymać jednak do końca, żeby <laughs> z tymi okienkami. Na razie nie widać prezentu. Przechodzimy do okienka dziesiątego. Mamy tutaj piernik. Mamy tutaj piernik, okienko jedenaste. Mamy tu skarpetę. Okienko dwunaste jest, są sanie warte dwieście złotych. Okienko trzynaste mamy szyszki. Okienko czternaste jest kominek wart trzysta złotych. No niestety kominek nie wygrywa. Okienko piętnaste mamy kartkę. Szesnastka jest choinka. Choinka niestety nie wygrywa. Okienko siedemnaste ciuchcia. Ale by było cudownie <laughs> znaleźć ten prezent tutaj pod którymś z tych okienek. Mamy tutaj na razie aniołka, okienko dziewiętnaste, czapka. Pod dwudziestką, no coraz bliżej, coraz bliżej dwudziestki czwórki. No ale na razie nie widać prezentów.
dwadzieścia jeden mamy tutaj dzwonek. Ten dzwonek niestety już nie wygrywa, tak jak tamten poprzedni na dobry rok. Tu mamy świecę wartą dwadzieścia pięć złotych. No niechby dali ten prezent chociaż tak dwadzieścia pięć złotych, ale no ciekawe. Tutaj mamy stroik i teraz ostatnia szansa i ostatnie okienko. Niech to będzie prezent. Zdrapka z numerem dziesięć, dziesiątka. Zobaczymy. Proszę, niech to będzie prezent. A, jak już zobaczyłam tą kwotę, to już <laughs> wiedziałam, że nikłe szanse na to, żeby to był ten prezent. No trudno, świąteczne odliczanie jest puste. Jest puste. Szkoda, szkoda, bo taka fajna zdrapka, ale jest pusta. No dobrze, kochani, także przechodzimy do podsumowania. Jeśli chodzi o ten taki świąteczny miks dzisiejszy, no to mamy tutaj trzy puste zdrapki i jedną wygraną. I co dziwne, wygrana jest ta zdrapka, którą najmniej bym o tą wygraną <laughs> podejrzewała. Na dobry rok. W większości raczej, z tego co widzę, niezbyt lubiana przez drapiących, bo nie dawała zbytnio wygranych. No w tych kalendarzach tutaj rzadko co się pojawiało. No ale jest tutaj jednak, odmieniła się passa, jest dzwoneczek warty dwadzieścia złotych, także super. Szkoda, że tutaj Mikołaj dalej nieugięty, dalej skąpy, dalej komornik, jak to Dawid mówi i Michał. Świąteczne odliczanie będziemy jeszcze próbować. Także kochani, zachęcam do subskrypcji, bo tak jak mówiłam, e, będzie też ten świąteczny miks, jak się pojawi ta nowa zdrapka teraz e, premierowa. Będzie konkursik niebawem, to też się dowiecie w swoim czasie, także zachęcam do subskrypcji, do zostawienia łapeczek w górę, jeśli odcineczek się podobał i komentarza. Napiszcie, co tam u Was słychać, co ostatnio wygraliście, jak zdrówko, jaka pogoda, czy śnieg u Was spadł. <laughs> Ogólnie co tam u Was ciekawego. Moi drodzy, a ja się będę już z Wami w tym momencie żegnać, ale nie na długo, bo widzimy się pewnie już wkrótce w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.